Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy z Grzegorzem, ale tym razem w terenie.
Tak, udało Ci się wreszcie dopiąć swego, jesteśmy w terenie, ale jeździć nie będziemy, mimo że zgoda klienta na testy są, ale jednak to jest auto klienta.
I tutaj tak, dokładnie, tutaj dzisiejszy materiał z racji tego, że jesteśmy w terenie, podzieliliśmy na dwa różne filmy.
Dzisiaj poopowiadamy o innych rzeczach.
W pierwszym materiale opowiemy o oświetleniu dodatkowym, które tutaj Grzegorz zamontował, a drugi film będzie typowo o terenówce w terenie. Poopowiadamy, coś wymyślimy, o.
Na pewno na bieżąco coś zrobimy, więc tak jak widzicie, Jeep już stoi na kołach, już nie jest w warsztacie, już jeździ. Przeszedł nawet badanie techniczne. I po...
A przerwę Grzegorz to jest ten Jeep, którego mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku też z Grzegorzem. I jeżeli ktoś chce zobaczyć, o czym był wcześniejszy odcinek, może sobie cofnąć kilka filmów wstecz i zobaczycie, bo też będziemy tutaj mieć taki wątek makaronów, ale w, na końcu filmu wyjaśnimy, o co chodzi z tymi makaronami.
Tak jest. Więc tak jak, tak jak wspomnieliśmy, ma być o oświetleniu. Tutaj klient sobie zażyczył, tak jak teraz większość terenówek ma, czyli dodatkowe oświetlenie. Mamy oświetlenie na, zamontowane na zderzaku. Są to światła dzienne plus L E D y. Światła dzienne uruchamiane są zaraz po przekręceniu kluczyka.
To może pokażemy od razu, jak jesteśmy przy tym, będzie po kolei chodzić i pokażemy może...
Proszę Cię bardzo w takim układzie.
O!
Światła dzienne właśnie w ten sposób działają i one, one z automatu będą się wyłączać w momencie, kiedy włączymy światła zwykłe drogowe.
Nice! Działa.
Światła dzienne zostały wyłączone.
Tutaj nie mamy mikroportów, to musimy tłumaczyć ten. Yy, musimy stać blisko siebie i żeby nas było słychać z obu stron.
W tym momencie, jak widzicie, światła dzienne się wyłączyły, załączyły się światła e, mijania i, i tak to ma funkcjonować.
I jeszcze mamy tutaj y, funkcję w tych y, halogenach. Jaką?
Halogenów, L E D barów.
O, proszę. Y, tutaj mamy teraz y, jasno na zewnątrz. Nie zobaczymy efektu tego, ale uwierzcie mi na słowo, ja tak skieruję kamerę, że razi w oczy, tak.
Razi w oczy. Razi w oczy. To mamy, to mamy jeden zestaw oświetlenia.
Teraz prezentujemy drugi. Ten wyłączamy.
Drugi zestaw oświetlenia, czyli mamy L E D bar zamontowany na dachu. O, już go włączyłem, <laughs> niechcący.
Tak, włączyć to wyłącz go i pokażemy, jak wygląda bez oświetlenia. O.
Taki wąski L E D bar, taki klient sobie właśnie L E D bar zamówił, taki został zamontowany.
Tak wygląda. Ale powiem Ci, że fajnie, że wąski, bo do jazdy w terenie jest chyba im mniej wystających rzeczy, to tym lepiej.
Dokładnie, no technika poszła mocno już do przodu i te L E D bary naprawdę są coraz bardziej zgrabne. Nie wiem jak z żywotnością, ale został zakupiony normalnie w sklepie, który handluje takimi rzeczami, więc posiada to gwarancję, więc myślę, że jak zaczną się problemy z parowaniem i tak dalej, to również będzie podlegać to gwarancji.
I powiem Ci, fajnie to wygląda, bo z daleka nie wydaje się, że to jest w ogóle oświetlenie, tylko normalna poprzeczka, tak jak na przykład mamy poprzeczkę tam z tyłu na bagażniku dachowym, nie? Bo z daleka wygląda to tak, w ogóle prawie tego nie widać.
No, jest zgrabny, naprawdę jest zgrabny. Tu jeszcze zostało, można powiedzieć, takie kosmetyka, bo właśnie jeszcze kapturki na śrubki się założy czarne, żeby to było ładnie zaokrąglone i, i będzie to wyglądać jakoś. No, tu było troszeczkę, troszeczkę zabawy, ponieważ wcześniej już w tym samochodzie również był L E D bar zamontowany na dachu i klient sobie zażyczył, żeby było tak samo instalacja wyciągnięta, czyli szła, przechodziła przez błotnik pod snorkelem, więc trzeba było zdemontować snorkel, instalację pociągnąć, wyciągnąć pod snorkelem i
Kto nie wie, snorkel to jest ten element.
to jest czerpnia powietrza, <laughs> snorkel, więc, więc tu było wyciągnięta instalacja i jest pospinane u góry, żeby to nam nic się nie podziało.
Tak. To co? Prezentujemy oświetlenie.
I włączymy może, <clears throat>
Nie świeci? O, świeci.
bo włączyłem zderzaki.
O, i tak to się prezentuje.
<laughs> Włączyłem zderzaki.
Tutaj widzicie, że też mocno razi. Fajnie to estetycznie wygląda i na pewno dużo światła daje.
No, w nocy jeszcze tego nie oglądałem, nie patrzyłem jak to działa, ale, ale czas najwyższy chyba trzeba będzie sprawdzić. I to mamy, powiedzmy, kolejną lampę roboczą, która się przydaje w terenie.
Czyli to jeszcze nie koniec, jak mówisz kolejną.
No nie koniec, nie koniec. Mamy, mamy ten, wyłączymy. Zapraszam do tyłu auta.
Już poczekamy na Ciebie, żebyśmy słyszeli się dobrze.
Zapraszam do tyłu auta. Z tyłu auta jest na dachu zamontowany taki koszyk, na którym ma być zamontowane w przyszłości koło zapasowe. I tutaj są dwa dodatkowe takie ledy robocze. Też bardzo zgrabne, bardzo ładne, fajne, zgrabniutkie ledziki.
Nie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda i estetycznie.
I powiem szczerze, że też jak sobie przyświeciłem nimi w oczy, to, to troszkę, troszkę dają rady. Myślę, że, że będzie to działać też w terenie. Jest to podpięte tylko i wyłącznie pod niezależny włącznik, nie jest to połączone ze światłami wstecznymi, więc no, na mieście jak klient będzie wykonywał manewr cofania, nie będzie to nikogo razić. To jest typowa lampa robocza, która również jest włączana z przełącznika.
To może teraz zaprezentuj, zostań w aucie i pokażemy te przełączniki, bo to jest też tam ciekawe, Ciekawa historia tych przełączników. Popatrzcie się, jak to wygląda. Zbliżmy może, ale faktycznie mocno razi. Bardzo małe, a bardzo dużo światła widać dają. I teraz co? Przejdę może z drugiej strony.
No, zapraszam Cię.
Gdzie mamy całe centrum dowodzenia?
Centrum dowodzenia jest...
A jeszcze zanim cokolwiek powiesz, to powiem Ci, jestem w szoku, bo nie spodziewałem się tak zadbanego wnętrza po pierwszej wizycie, jak byliśmy i oglądaliśmy ten samochód od spodu i pod maską, że takie pozytywne rozczarowanie tutaj będzie wewnątrz tego samochodu.
No, samochód jest ogólnie zadbany, nie ma tragedii, był użytkowany powiedzmy do lightowej jazdy w terenie i, i tak, tak też ma być dalej użytkowany, a jak się to skończy, to, to się okaże po roku użytkowania, jak będzie samochód wyglądał.
Proszę, jasne.
Yy, Szukałem na grupie inspiracji, gdzie zamontować panel, ale wszyscy mieli tam jakieś swoje pomysły, jakieś swoje rozwiązania. Ja ze swoim klientem, który się bawi drukarką trzy D, wyprodukowałem taki panel.
Czyli to jest wydrukowane w drukarce trzy D.
Tak, to jest wydrukowane na drukarce trzy D i ten panel idealnie właśnie pasuje tu przed lewarkiem, jak widzicie. Jest to zrobione w ten sposób, że są zamontowane trzy przełączniki plus dodatkowe gniazdo U S B podwójne i z niego można po prostu będzie ładować telefony czy jakiś inny sprzęt. Wszystko ogólnie jest zrobione w ten sposób, że w tym momencie są podświetlane przełączniki. W momencie załączenia zapala nam się konkretny, konkretny podświetla przełącznik, że jest załączona instalacja. I
Czyli jakby nie patrząc, doposażyłeś samochód, bo i nowe, i dodatkowe oświetlenie, i to gniazdo U S B, to w dzisiejszych czasach wiele osób bez tego nie może funkcjonować.
dokładnie, dlatego gniazdo też jest podwójne, jest zamontowane w tym miejscu, bo zazwyczaj telefon się montuje tu, gdzie jest akurat uchwyt też zamontowany. Tu jest oryginalna fabryczna, fabryczne gniazdo zapalniczki, zapalniczka, więc tu U S B, no musielibyśmy mieć przejściówkę.
Ale tu U S B nie podłączymy. <laughs>
Wydaje mi się, że to rozwiązanie jest całkiem, całkiem fajne, całkiem estetyczne. I, i mnie akurat, może kogoś będą razić te wkręty takie, a mnie się podoba właśnie taki smaczek tego, powiedzmy, tego topora troszeczkę.
Dokładnie, bo tutaj, tutaj w tym momencie, jak mamy e, taką już wydrukowaną, to Czym będziemy chcieli, możemy to już skręcać. Możemy główki zrobić srebrne, możemy zrobić na gwiazdkę, możemy zrobić e, na to, możemy zrobić, jak ktoś nie chce, e, kapturki nałożyć, wszystko można robić, tak?
Dokładnie, to jest akurat druk zrobiony trzy D, on jest surowy, nie jest niczym zabezpieczony, nie jest szlifowany, tylko taki został założony, ponieważ on sam w sobie jest w miarę estetyczny, nie trzeba tutaj kombinować, oklejać, malować, cudować. Jeżeli ktoś by chciał, to możemy wykonać również w kolorze taki, czyli albo użyć pigmentu, znaczy nawet nie pigmentu, nie wiem jak dokładnie się nazywa ten preparat, z którego się drukuje, ale, ale możemy, jak również podobno można to bez problemu lakierować, jak się dobrze przygotuje, więc, więc to jest, to jest, to jest dość wytrzymałe.
A powiedz... Mhm.
Ja byłem zdziwiony, jak dostałem pierwszy raz, że, że to takie coś wychodzi, bo nigdy się nie bawiłem, nie mam drukarki trzy D, ale, ale wygląda, że można się bawić i różne rzeczy można zrobić, tylko trzeba mieć człowieka, który umie to zaprojektować w komputerze.
Powiedz mi, bo tam jeszcze jakiś jeden przycisk czy włącznik widzę.
Znaczy ten przełącznik jest jeszcze do tego, ten L E D bar na górze, co jest na dachu zamontowany, ma jeszcze pasek kolorowy.
Mhm. Aha.
Jego nie widać teraz i tym przełączniczkiem można zmieniać kolory tego paska.
Kurde, no.
To taka, taka zabawa. No, ale to myślę, że to jest tyle, co możemy poopowiadać w środku i może przejdźmy do tych makaronów.
Przejdźmy do makaronów. I jeszcze w międzyczasie, jak przejdziemy do makaronów, przejdźmy do tego, bo tutaj bardzo często ja też się z własnego doświadczenia spotykam na co dzień, że ktoś przyjedzie i mówi: zrób mi tylko dodatkowe gniazdo na zapalniczkę z tyłu samochodu, zrób mi tylko to, a tutaj, żeby to wyprowadzić, tutaj te przewody, dociągnąć do tyłu samochodu, do przodu samochodu, do dachu, ile na to czasu trzeba tak poświęcić średnio? Auto, autu nierówne i zlecenie, zlecenie nierówne.
Znaczy ja tutaj spędziłem trzy dni na tym, dwadzieścia jeden metrów kabla przewodu jednożyłowego, bo są poprowadzone żyły w różnych kolorach, nie jest tylko czarny, więc są różne kolory. Ktoś jak będzie śledził, na przykład wejdzie na moją z-, stronę, to tam jest pokazane właśnie przedłużanie przewodów. Są zastosowane kolory, są, jest zastosowany peszel, około ośmiu metrów peszla, paczka trytytek, rolka taśmy izolacyjnej zwykłej, rolka taśmy parcianej. Ogólnie no dużo, a resztę to zobaczycie pod maską, co tam jeszcze weszło.
Dobra, idziemy do makaronów.
Jak tam właśnie nam...
Czyli ten pasek na dole się świeci na kolorowo, tak?
Tak, ten pasek co jest, to on się...
Okej, właśnie zastanawiam się, co to tam jest.
No, ale jego nie widać teraz, jego widać wieczorem. E, Tak jak tam któryś z naszych widzów zwrócił uwagę, że straszne makarony są tu pod maską, więc tak jak już żeśmy powiedzieli, ostatnio widzieliście tu dziurę. Mamy już zamontowane serwo z pompą. Wszystko jest złożone do, do kupy i działa. Hamulec działa, jest poprawnie, wszystko, wszystko funkcjonuje. Makarony zostały, to co nazwaliście tu makaronami, zostały poukładane z powrotem, po, po, poukładane, po, ponaprawiane.
A popatrzcie się, jest tego trochę.
Pokrywa, klient sobie wymyślił kolor pokrywy taki, więc pokrywa została wylakierowana proszkowo.
Ale pasuje, powiem Ci.
Felgi będą w takim samym kolorze.
Aha, no.
<laughs> więc, więc, więc tak to wygląda. Wszystkie przewody zostały poizolowane, poukładane. Tu pamiętacie, był taki dosyć duży kocioł, więc to wszystko również zostało ułożone. Wszystko jest przypięte. Nie było wtedy akumulatora, więc nie widzieliście, ale zostały wymienione klemy na takie sprytne klemy, gdzie można po prostu podpinać różne elementy, a nie pod śrubki, tak jak to robią gaziarze.
I potem się to grzeje, wszystko topi i pali.
Tak, że są podpięte, często są, instalacja jest podpięta pod te śrubki. Te klemy nie kosztują teraz dużo, bo dawniej to były tylko klemy dostępne tego typu z grupy Iveco lub z grupy Fiata. Teraz można kupić już takie uniwersalne i jest zrobione. Był tu przewód też, yy, powiedzmy przewód yy, masowy, który był zrobiony z przewodu instalacji yy, budowlanej normalnie, żółto-zielony. Ja go całego zaizolowałem na czarno, <laughs> żeby jednak wyglądał jak samochodowy przewód, więc on jest tutaj zaizolowany, widzicie, jest to wszystko porobione, kabeleczka zakute, wszystko jest zrobione, a nie na skrętkę, na kombinowanie.
Teraz mój tutaj taki e, podsumowujący już e, refleksja, to tutaj jeżeli chcecie mieć faktycznie, oby to szło w parze zawsze, to co teraz powiem, ale faktycznie jeżeli chcecie mieć coś zrobione i estetycznie, i dobrze, a nie puszczone byle jak sufitami po, po podłogach, żeby wam się kable plątały, czy żeby wam się tutaj po komorze plątały. Niestety to jest bardzo dużo godzin pracy. Zresztą kto nie wierzy, niech sobie sam kupi takie L E D bary, tam jest cała insta-, instrukcja obsługi. Niech zamontuje jeden i wtedy się przekona, ile to faktycznie czasu, kombinacji, myślenia i przeróbek i dopasowań i tędy będzie lepiej, tędy będzie lepiej. Trzeba wiedzieć, że to niestety i musi kosztować, i czasochłonne jest.
Jedną rzecz, którą Wam powiem, nie, powiem, nie kupujcie L E D barów z gotową instalacją elektryczną. Ta instalacja do niczego nie pasuje. Tu klient przywiózł akurat tego górnego L E D bara z instalacją. Tak naprawdę został wykorzystany tylko kabel, przewód, który idzie od L E D bara, szedł do przekaźników, do przekaźnika, ale niestety on się kończył w tym miejscu, a przekaźnik jest tu. Więc wszystko trzeba było przedłużać, a instalacja i przełącznik, który był przy tym L E D barze, został wyrzucony, bo jest założony całkiem inny. Tu macie założoną puszkę przekaźników, bo to jest dokładana puszka.
Puszka przekaźników, gdzie są zamontowane sterowanie właśnie LEDami na zderzaku i LEDami z tyłu. To są przekaźniczki plus do tego bezpieczniki od razu tu. Jest to estetycznie zamknięte, nie ma z tym problemu, nie razi w oczy. Tu jest...
Dobra, ostatnie pytanie jeszcze.
No.
Nie ma tutaj wyciągarki?
Nie, jeszcze nie.
To widzę tutaj następny materiał będzie pewnie z wyciągarką. Tutaj jeszcze makaronów trochę <laughs> dojdzie do wyciągarki.
Znaczy...
Wyłączników, nie wyłączników.
Nie, już, już myślę, że nie. Myślę, że, że tutaj już wyciągarka jak pójdzie, znaczy zobaczymy, jaka będzie dalsza koncepcja tego samochodu, bo na razie klient kupił auto i jeździ od blaszarza, lakiernika, u mnie stoi, jeszcze się nie nacieszył, a pojechał na wakacje, więc jak wróci, to pewnie będzie już chciał jeździć.
Dokładnie. Po tym filmie pewnie jak oglądnie, to tym bardziej będzie chciał auto odebrać i się już cieszyć tą jazdą.
Na razie jest na urlopie, więc niech wypoczywa spokojnie i, i...
Tak. E, obiektywnie rzecz biorąc, e, w tym momencie e, skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że nie zazdroszczę teraz właścicielowi tego, co już z tym autem zrobił. Wiem, że musiało to dużo pieniędzy kosztować, żeby doprowadzić do tego stanu. Moim zdaniem już to auto nie stanieje, jego wartość będzie rosła, a frajda z jazdy będzie bezcenna.
Znaczy auto samo w sobie, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie było zakatowane, nie jest tutaj rzeczywiście szpachlowane, nie wiadomo jak, kombinowane, bo, bo ja nie widziałem z tego auta przed, przed malowaniem, bo tu jest elementy, były, dach na pewno clear schodził z dachu, więc dlatego był lakierowany. Dojdą jeszcze, bo jak widzicie na tym boku nie ma w ogóle tych pasków takie jak są z drugiej strony, złote paski, tak jak X J miał, są już zamówione, tylko idą, idą, bo się chłopcy pomylili w kolorach, więc, więc na razie jest kłopot, wydrukowali nowe, ale to jeszcze będzie dołożone i, i, i w ten sposób tak to wygląda. Na razie, na razie mówię, auto musi wrócić do klienta, a klient będzie dalej decydował, czy zakłada wyciągarkę, czy zmienia zderzak. To już
I tym miłym akcentem kończymy.
tak jest.
I zaczynamy drugi odcinek, który też będzie na temat, na przykładzie tego auta, ale o innej tematyce. Dzięki i pozdrawiamy.